Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj tak na szybko, styczniowo, a że pierwszy miesiąc w roku, to i odwiedziny duszpasterskie zwane kolendą. Nie wiem, jak tam u was, czy przyjmujecie w tym roku księdza u siebie w domu? Czy w ogóle jest taki plan ze strony parafii, że te odwiedziny duszpasterskie będą na ulicy, na której mieszkacie? No, ja jako proboszcz duszpasterzujący w pojedynkę, w pojedynkę w czterotysięcznej parafii gimnastykuję się na różne sposoby, żeby spotkać się z moimi parafianami, porozmawiać z nimi, wysłuchać. No, często nie jest to łatwe, ale wielokrotnie jest to bardzo, bardzo budujące. No i teraz przechodzę już do sedna sprawy. Najpierw kilka newsów takich bardzo budujących i wzmacniających, krzepiących własnego ducha i naszą wiarę. Teraz zobaczycie zdjęcie pewnego bardzo starszego już pana i pewnej staruszki, którzy co dopiero stali się katolikami. Jak widać, nigdy nie jest za późno, aby przeżyć własne nawrócenie. Ten pan ma sto cztery lata, ta pani dziewięćdziesiąt cztery. I co dopiero zostali ochrzczeni, przyjęli Pana Jezusa. No i chwała Panu Bogu. Nigdy nie jest za późno, żeby do Pana Boga przyjść albo do Niego wrócić. I także ci, którzy w ostatniej godzinie zostaną wynajęci jako robotnicy do winnicy pańskiej, otrzymają tę samą zapłatę, jak ci, którzy w pierwszej godzinie przeżyli nawrócenie. No, oby więcej takich sytuacji. Teraz drugi radosny news. Czasami w czasie meczu w Stanach Zjednoczonych, czyli za oceanem, gdy jest przerwa w rozgrywkach, operatorzy kamer, reżyserzy wyszukują różne osoby, które stanowią publiczność. No i tak stało się w czasie pewnego meczu. Gdy kamera zauważyła siostry zakonne, to reakcja publiczności była niesamowicie pozytywna. Za chwilę zobaczycie fragment tego widowiska. Jak widać, mimo że się często zohydza chrześcijaństwo czy katolicyzm, to jednak wiele osób pozostaje ze zdrowym rozsądkiem i nawet na sam widok, symbol sióstr zakonnych przypominających o Panu Jezusie i o chrześcijaństwie, publika naprawdę reaguje pozytywnie. A teraz filmik.
Oby i w naszej ojczyźnie te emocje powoli, powoli się zmieniały na coś bardzo obiektywnego, bo ja już dzisiaj nie będę o tym mówił, no tak zohydzono wiarę, katolicyzm, chrześcijaństwo, Kościół, że wielu na widok księdza czy siostry zakonnej dostaje jakichś dziwnych drgawek. Niech Pan Bóg błogosławi temu, żeby i to się zmieniło w Polsce, ale dzisiaj już nie będę tego wątku pogłębiał, zgłębiał. Jeszcze jedna taka bardzo krzepiąca informacja i filmik. Za chwilę zobaczycie pewnego księdza, już bardzo schorowanego, który mimo że jest w szpitalu, ma możliwość odprawiania mszy świętej i robi to jak potrafi, co zresztą widać po tej jego postawie, że bardzo kocha Pana Jezusa Eucharystycznego, więc przenosimy się do tego szpitala i zobaczmy ten bardzo budujący filmik.
Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra.
Tak chciałem się z wami w styczniu podzielić pozytywnymi newsami, chociaż dorzucę nieco goryczy, pewien smutek, ale też powiem to w wielkim skrócie. Gdy zerkam za ocean do Stanów Zjednoczonych, to między innymi, gdy usłyszałem o nowej nominacji, no, no nie może być stara nominacja, na biskupa Waszyngtonu, D C, czyli stolicy Stanów Zjednoczonych, no to naprawdę się zasmuciłem. Biskupa, który raczej nie miał poglądów konserwatywnych, zastąpi kardynał Robert Walter McElroy, który raczej też konserwatywnych poglądów nie ma, a w zasadzie jest zwolennikiem takich wywrotowych tez, które pojawiają się w Kościele rzymskokatolickim. I to smuci. Także w perspektywie tego, że w ciągu najbliższych lat raczej ten obóz konserwatywny wraz z wiceprezydentem, który przecież parę lat temu nawrócił się na nowo na wiarę w Pana Jezusa i przyjął katolicyzm, no i jednak rozkochał się także w tej konserwatywnej, tradycyjnej wersji Kościoła. O, o czym ja mówię? Nie ma wersji konserwatywnej, tradycyjnej. To jest ta prawdziwa strona katolicyzmu. Ta tak zwana progresywna czy postępowa to jest raczej, nawet też ta nazwa do tego nie pasuje, to jest przewracająca wszystko do góry nogami. I aż żal, że jednak decyzje góry kościelnej nie chcą tego klimatu konserwatywnego, który w Ameryce się odradza, wykorzystać. Tylko na stolicę do, znaczy na stolicę biskupią stolicy Stanów Zjednoczonych wybiera się człowieka, o którym można powiedzieć naprawdę wiele smutnych rzeczy. Także jego powiązanie z McCarrickiem, kardynałem, który przecież został usunięty z kardynalatu, dlatego że jego życie moralne było naprawdę niemoralne. Także jego poglądy no, są zatrważające. Panie Boże, błogosław Kościół. To też jest bardzo smutne, że wiele osób się nawraca na katolicyzm właśnie dlatego, że widzą w Kościele katolickim tę latarnię, ten ląd stały, który przypomina o takich wartościach jak małżeństwo, rodzina. Wiele osób nawracających się, nawet wspomniany wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, właśnie z tego powodu wybrał katolicyzm, że on przypomina o tych fundamentach, których zabrakło choćby w dzieciństwie czy w latach młodych przyszłego wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. Więc niech obudzą się ci tak zwani postępowcy. Ich pomysły prowadzą do jeszcze większej katastrofy. Ludzie poszukują tej latarni i chcą wrócić tam, gdzie zachowano, jak konserwa, świeżość prawdy. No ale niech Pan Bóg nas dalej kieruje. Jeszcze jedna smutna informacja, tym razem z Francji. Biskup Dominique Rey, od dwutysięcznego roku biskup diecezji na południu Francji. Nie wiem, jak się wymienia tę miejscowość w Creju. Toulon. Ach, skomplikowana sytuacja. No, Stolica Apostolska stwierdziła, że jest wiele rzeczy, które nie są właściwe i dlatego wyznaczyła już ponad rok temu biskupa koadiutora, mówiąc, że biskup Dominique Rey, no, gdy będzie miał już wiek emerytalny, a on nastąpi za ponad trzy lata, no to przestanie być biskupem tej diecezji, a biskup koadiutor zajmie jego stanowisko. Kiedy Dominique Rey był jeszcze biskupem diecezjalnym tej diecezji, to nawet wyszedł zakaz wyświęcania księży. Dominique Rey był znany między innymi z takiego konserwatywnego podejścia, choćby w czasie święceń wykorzystywał ryt liturgiczny z sześćdziesiątego drugiego roku, święcąc przyszłych księży, no ale Watykan stwierdził, że musi zaistnieć zakaz tej diecezji wyświęcania nowych kapłanów. On został cofnięty, gdy pojawił się biskup koadiutor, no i papież poprosił tego biskupa, biskupa Reja, żeby jednak już dzisiaj zrezygnował, że nie będziemy czekać do osiągnięcia przez niego wieku emerytalnego. Dominik, biskup Rey, złożył zatem rezygnację, jednocześnie pisząc list do swoich diecezjan, że powodu tej prośby papieskiej nie podano, ale on W myśl posłuszeństwa składa urząd biskupa. No, to też jest smutna informacja, ale niech te radosne z początku mojego odcinka kiedyś tak przeważą, że o tych smutnych będziemy mówić jak najmniej, bo, bo ich w ogóle nie będzie. Módlmy się za Kościół, trwajmy przy prawdzie, bo prawda ostatecznie tak czy owak zwycięży. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. Z Bogiem.